Witajcie po małej przerwie na kanale, mam nadzieję, że nie zanudziłem Was jakoś bardzo przygotowanymi materiałami. Dziś recenzja Pommern, czyli niemiecki pancernik 9 tieru, który pojawił się już chwilę temu za węgiel. Parę osób prosiło oczywiście o recenzję, nie mogłem odpuścić, muszę zrecenzować pancernik, który mógł prześcignąć w moim rankingu Georgię, ale chyba mu się nie udało. No dobra, standardowa recenzja. Zaczniemy oczywiście od omówienia w porcie, parametry i tak dalej, kapitan, później gameplay, no i na końcu plusy, minusy. Zapraszam. Zaczniemy standardowo od parametrów. Przypominam tylko, że to są już parametry z proponowanym kapitanem, flagami, modułami i tak dalej. Jeśli chodzi o rozmieszczenie pancerza, to jest tutaj naprawdę bardzo fajnie. Mamy 32 mm od frontu, tu mamy 60 pasa, tu mamy pasa 150, tu jest 300. Te 300 to takiego szału nie robi, ale tutaj mamy znowu 90, 32, ale ta cytadela jest tutaj naprawdę bardzo fajnie schowana. Jest to taki typowy niemiecki pancernik, który ma nisko ulokowaną cytadelę, schowaną, skitraną, ale niestety penetracje w niego będą wchodzić i to trzeba mieć na uwadze, że to, że się ustawimy burtą i nie ściągniemy cytadeli, to nie jest jeszcze nic takiego super, bo i tak będziemy wciągać penetrację i to grube. No, mamy oczywiście pokładu tu 80, tu 50, tutaj te 80 mm fajnie wygląda. To znowu mamy 80, mamy podzielone 50, 32, 32. To trzeba pamiętać, strzelając HEK-ami, żeby jeżeli chcemy walić po pokładzie, to żeby uważać. Tutaj są 32, no i oczywiście poszycie 19 mm. Żywotność 81 900, spoko, 25% ograniczenia uszkodzenia torped. Artyleria to jest 4 razy 3, czyli 12 380, które mają przeładowanie 29 sekund, 33,6 obrotu, 273 metry rozrzutu, 34% szans na podpalenie, penetracja 95 mm, zasięg 21,3 km, maksymalnie z PPK-ów 11 600. I jeśli chodzi o dodatkową, to tutaj naprawdę jest tego sporo. Mamy 8 podwójnych 105 i 6 podwójnych 150 o maksymalnym zasięgu 11,5 km. Jak najbardziej warto sobie ten pancernik zrobić pod dodatkową, jest naprawdę sporo frajdy, także możemy sobie tu przerzucić kapitana z Kurfürsta spokojnie, jeżeli gracie Kurfurstem oczywiście pod dodatkową. Torpedy fajnie są, taki w zasadzie Tirpitz poziom wyżej, 6-kilometrowe, 64 węzły, no takie typowe, one są tutaj ulokowane i one bardzo często padają, trzeba to uważać, nawet jeżeli was puszuje taki pomeran, idzie wam pod torpedy, to warto tu gdzieś mu w tej okolicy przyłożyć i mu zniszczyć te torpedy, bo one i tak padają. Obrona przeciwlotnicza szału nie robi, maksymalny zasięg 5,2 km, no to są 16 razy poczwórne z 30, tutaj coś tam postrzelają, 105 też się liczą jako pelotka, ale powiem wam szczerze, że jakieś mega obrażenie ta pelota nie robi, co dziwne, bo w sumie tutaj jesteśmy zbudowani pod dodatkową, no ale jednak manewrowość jest jednym z większych problemów tego okrętu. Mamy tylko 31 węzłów, 940 metrów promień skrętu i aż 17,3 sekundy Czas przestawiania steru to jest sporo, jesteśmy takim mułowatym trochę klocem. No i kamuflaż 15.1, no ale pamiętajcie, że ja tu mam kapitana full pod dodatkową zrobiony, także tego kamu za wiele tutaj nie ma. Jeśli chodzi o wyposażenie, to oczywiście najważniejszy moduł, jeżeli robimy sobie pod dodatkową, to bateria dodatkowa na moduł na trzecim, jeżeli nie, to bierzcie sobie system celowniczy. Ja sobie tutaj gram na kamo oczywiście, no i na ostatnim slocie mam przeładowanie do baterii głównej, żeby zmniejszyć, bo tam trochę tego przeładowania jest. To jeśli chodzi o moduły, jeśli chodzi o kapitana, to mam tutaj przerzuconego z Kurfürsta Lütjensa, jeszcze go robię, najprawdopodobniej jak piję 19, to będę brał sobie nadzorcę, żeby mieć jeszcze jedną tą dodatkową naprawkę, bo jeżeli zagramy dobrze i bitwa się pociągnie, no to tej naprawki jeszcze nam brakuje, a zawsze to jeszcze dodatkowe hydro. W ten sposób zbudowanego mam kapitana, oczywiście pod dodatkową jak najbardziej można i polecam. No cóż, to tyle jeśli chodzi o parametry kapitana i tak dalej. Przejdziemy sobie teraz do gameplayu i omówienia okrętu. W pierwszych fazach testowych, jak dobrze pamiętam, Pommern zrobił na mnie, w zasadzie wtedy to był jeszcze inaczej jakoś się nazywał, zrobił na mnie naprawdę ogromne wrażenie, był naprawdę świetnym pancernikiem, jak dobrze pamiętam, w pierwszych 10 bitew udało mi się zrobić 3 krakeny. Tak, i naprawdę można było się nim pobawić. To był taki właśnie okręt idealny dla mnie, czyli odpalam się na fulla i płynę po prostu, odpalam sobie hydro, jak gdzieś tam widzę TDK, to sobie unikam torped, no trzeba uważać na tą mułowatość, ale to był taki przecinek do prowadzenia linii ataku, gdzie można było sobie właśnie iść na pierwszym miejscu, strzelać dodatkowo i w międzyczasie coś tam z głównej. Te 380 no mają swoje plusy, minusy, w tym momencie mają sporo minusów, ze względu na to, że cały czas obniżano mu tą sigmę, cały czas w dół obniżano mu tą celność i teraz jest różnica, no to jest, jeżeli szukacie okrętu do walki na blisko, przede wszystkim, to jest bardzo ważne pytanie. Jeżeli zastanawiacie się brać czy nie brać, jeżeli chcecie mieć okręt, który będzie się nadawał tylko do walki na blisko, a denerwuje was, gdy jest bitwa na daleko i trzeba się strzelać i was denerwują cały czas przebicia na wylot, denerwują was cały czas rykoszety, nietrafienia, z 12 dział trafia tylko jedno, to ten okręt nie jest dla was. To jest okręt po prostu stworzony do walki na close combat. Taki, który przyjdzie, odpali się z dodatkowej, odpali się z hydro, będzie tymi 12 działami takim ruchomym shotgunem, gdzie wam wypłynie coś na blisko i przyłożycie komuś za 20 tysięcy, nawet bez cytadeli. Zdarza się oczywiście, to nie znacie, RNG to jest RNG, zdarza się, że będziecie grać na daleko i też będziecie ładować za 20 tysięcy, bo tym razem pociski polecą tak jak trzeba i uderzą, ale zdecydowanie częściej będą się one rozbijały o przeciwnika i raczej nic ciekawego z tego nie będzie. To musicie mieć na uwadze, ale jeżeli wam pasuje gra na blisko, to jest to okręt dla was. Na pewno ktoś zaraz zapyta, Georgia czy Pommern? Zdecydowanie Georgia. Dlaczego? Dlatego, że Georgia jest bardziej uniwersalna, Georgia jest zwinniejsza. Wiadomo, ona ma słabszy pancerz, ale jest w stanie lepiej się przygotować do do bitwy. Ona nawet jeżeli na blisko nie będziecie mieli szansy podejść na blisko i użyć dodatkowej, to tymi działami swoimi 400 tam parę milimetrów zrobi na pewno robotę, bo też one są zdecydowanie <laughs> celniejsze od Pommerna i to trzeba mieć na uwadze. Jeżeli nawet flanka się sypnie, to Georgia jest w stanie odpalić sobie do pałki i zasuwać sobie tą swoją prędkością i wspomóc tą flankę. Pommern niestety nie, on potrzebuje chwilę czasu. On potrzebuje chwili czasu, żeby zawrócić takie zabawy burtą do przeciwnika, co w sumie, jak dobrze pamiętam, to na gameplayu będziecie widzieć, nie są dobrym pomysłem, bo ten okręt naprawdę potrzebuje sporo czasu, żeby ten swój tyłek zawrócić i nawet mimo tego, że ta cytadela jest nisko, to i tak będziemy zbierać penetracje, które będą nas bolały, bolały, jeszcze raz bolały. Widzę na randomach, bo potem jak wróciłem z tego urlopu, pograłem sobie trochę tym Pommernem, żeby przygotować jakieś bitewki pod recenzję, to widzę, że naprawdę sporo osób kupiło go za węgiel. No nie dziwię się. To jest pancernik w moim stylu, jak wiecie, ja lubię pancerniki na blisko, ale niestety w obecnej mecie, gdzie wszystko gra na daleko, nie do końca dobrze się sprawdza. Wprowadzili Zygfryda, wprowadzili Sławę, wprowadzili sporo okrętów, w tym na przykład nowe radzieckie krążowniki, które są stworzone raczej do walki na dystans, a nie na blisko. Dlatego jest obecnie jak jest. Dlatego że stara zasada kapy to lawa, nie dotykamy kapów, działa. <laughs> Bardzo często, gdy grałem Pommernem, to ja byłem tym, który kapował, bo nikt innego nie podpływało, wszystko się strzelało na daleko. Nie jednego Pommerna już goniłem, bo uciekał cały czas, zamiast strzelać się ze mną na swoją dodatkową. No bywa i tak niestety, ale mimo tego Pommern potrafi dać sporo frajdy. No pamiętajcie, że tutaj są te torpedy, które warto używać, jeżeli ich przeciwnik tym bardziej nie wie, zapomni, to zaskoczymy go torpedami, zrobimy mu czasami kuku fajne. To hydro niemieckie oczywiście 6 na 4 km też się bardzo przydaje, jeżeli pójdziemy sobie w kapa, na kapie jest jakaś wysepka, a z drugiej strony wejdzie nam dedek, to możemy puścić hydro i nieświadomy dedeczek się na przykład zacznie zadymiać, a my go wyhydrujemy. Nawet jeżeli nie my, no to oczywiście nasi może go tam wrzucą, poturbują, gościu się przestraszy i ucieknie, albo nawet i zginie, dlatego to się przydaje. Ja uważam osobiście, że Pommern daje radę, ale trzeba się czasami trochę napocić w tej bitwie. Jeżeli wam to nie przeszkadza, to oczywiście warto go wziąć za ten węgiel i się nim pobawić. Jeśli chodzi o zarobki, no to szału tutaj nie ma. Jesteśmy pancernikiem, który raczej strzela się z innymi pancernikami do krążowników, rzadko do dedeków, ze względu zwłaszcza na tą celność. Mimo tego, że mamy te 12 dział, to tak jak Georgiom czasami zdarzy się fajnie wrzucić strzał w dedeka i zabrać mu ładne obrażenia, tak Pommernem jeszcze nie udało mi się tego zrobić, jakoś rozrzuca te pociski, no z tymi parametrami celności nic dziwnego. Jesteśmy okrętem po prostu do walki w zwarciu. Jeżeli taki okręt chcesz, to taki jest Pomeran jak najbardziej można i się sprawdzi. Jak wiecie, jestem dziwnym graczem i ja zwracam uwagę na wygląd. I nie wiem jak wam, ale mi się to kamo Pommerna strasznie nie podoba. Ten szlaczek taki puszczony przez cały ten... No nie, po prostu nie. Czekam, mam nadzieję, że uda mi się mimo urlopu zrobić te dyrektywy i zdobyć to kamo na Pommerna, które jest w dyrektywach, bo normalnie, no powiem wam szczerze, że nie mogę na to patrzeć. Taki piękny pancernik i tak go zniszczyli takim dziwnym szlaczkiem puszczonym przez długość okrętu. W zasadzie to takie dwa szlaczki, taki fikuś, fikumiku na patyku i tyle. No po prostu nie podoba mi się. Sam okręt sobie jest naprawdę bardzo piękny. Fajnie byłoby złożyć model takiego okrętu jak najbardziej. <clears throat> Gdzieś tam się staram składać, ale niestety no, papier to papier. Bismarcka mam złożonego, Pommerna raczej złożonego nie będę, bo nikt go nie wyprodukuje. A fajnie, fajnie by było, bo jest w sumie mocno, mocno, mocno podobny. Pewnie tam co po niektórzy się przewracają już jak podobny, ale dobra, nie będę przedłużał. Myślę, że powiedziałem wszystko, co chciałem na temat Pommerna. Mam nadzieję, że rozjaśniłem wasze problemy. Jeżeli czegoś nie, to dajcie znać w komentarzach, postaram się odpowiedzieć, a my sobie teraz przejdziemy do plusów i minusów. To jest tak, zdecydowanym plusem, no mamy 12 razy 380 mm, 12 dział, które coś tam jednak potrafią zrobić na blisko. Na daleko, no to wiadomo, to posieje trochę, gdzie minusem jest celność, ale jednak na blisko jesteśmy takim sporej wielkości shotgunem, który potrafi przełożyć ilość i zasięg dodatkowy. Zdecydowany plus, zbudujemy sobie tą dodatkową, na przykład wrzucimy jeszcze sobie Lutiensa, który się odpali, to dodatkowa pakuje jak mały karabin. Hydro 6 na 4 km, wiadomo, pancerz, który nie pozwoli wrzucić cytadeli, jest fajnie ulokowane tutaj to opancerzenie. No i oczywiście plusem są torpedy. Niestety minusem są to, że one tak szybko padają, co w sumie mogłem tutaj dopisać. No i według mnie największym minusem, już tam pal licho z tą celnością, jest ta manewrowość, gdzie potrzebujemy naprawdę sporo miejsca, żeby zrobić sobie kółko, żeby się obrócić, rozpędzić i tak dalej, i tak dalej. No cóż, to tyle jeśli chodzi o moją opinię na temat Pommerna. Widzę, że sporo osób już ma. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się gra, czy żałujecie węgla, czy nie, czy raczej zakochaliście się w nowej dziewiątce. To tyle na temat i dziękuję za obejrzenie. Zapraszam na inne materiały, jak zawsze. Hejo.